Jak w Windows dziesięć stworzyć folder i go ukryć? Klikamy prawym przyciskiem myszy, rozwija nam się lista, wybieramy z niej nowy, następnie klikamy w folder lewym przyciskiem i tworzymy nazwę folderu, na przykład folder, i zatwierdzamy jednym kliknięciem z klawiatury klawisza Enter. Teraz, jeżeli chcemy go ukryć, klikamy w niego prawym przyciskiem, rozwija nam się lista, wybieramy z niej właściwości, klikamy i w atrybutach zaznaczamy opcję ukryty, a następnie OK. Jak widać, folder zniknął nam, ale tak naprawdę jest on zapisany na dysku, w tym folderze właśnie. Wobec tego wybieramy zakładkę widok, ja mam ustawioną, jeżeli ty nie masz, to kliknij w nią, a następnie kliknij w opcję lewym przyciskiem. Otworzyło nam się okienko z opcjami folderów. Klikamy w niej w zakładkę widok, a następnie na tej liście szukamy ukryte pliki i foldery. Zaznaczamy opcję pokaż ukryte pliki, foldery i dyski i klikamy OK. Jak widać, folder jest wyblaknięty, ale jest widoczny dla nas na tym poziomie. Jeżeli chcemy przywrócić jego atrybuty, które mi był widoczny dla wszystkich, klikamy w niego prawym przyciskiem, rozwija nam się lista, klikamy w właściwości i odznaczamy atrybuty ukryty i OK. Folder już jest w takiej samej hierarchii jak inne są foldery, czyli tak naprawdę widoczny dla wszystkich. Teraz możemy kliknąć w opcję ponownie, widok, następnie wybrać z listy nie pokazuj ukrytych plików, folderów ani dysków i zatwierdzić, klikając w OK.